Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy sobie odcinek od łapanych. Ostatnio ta właśnie żółta była łapana. I tak to się nic nie zmieniło, zostało 9 sztuk. Było 15 chyba. Coś takiego. Takie zostały. To też jeszcze sprzedam. Może coś jeszcze się połapie. Zobaczymy. No i teraz pójdziemy sobie zobaczyć do naszych gołąbków. Jak możecie zauważyć, jesteśmy u gołąbków. Jak możecie zauważyć, jest ich trochę więcej, bo przynieśliśmy jasnych. Te takie mają białych obrączkach, to są świeże. Takie jak tu, tu, czy tu, albo tutaj. No takie poprzynosiliśmy. Teraz ich jest 28 sztuk. Było 31, już wszystkie są oblatane. No nie powinny zginąć, bo już 4 dni chodziły w sumie, czy 3. Już nie powinny zginąć. Jeszcze drierka jest, to para jest drierów, czerwony i żółty. No i winerek jeszcze kupiliśmy. Te też już były puszczane. Wszystko w tej budzie było puszczane. A co do jeszcze łapanych, to są w drugiej budzie też. No i to takie jasne są, takie ładne, takie miłe nawet. Na czarnych oprawach, białe oczko mają. Jakie jaśniejsze są. Białogony, wyloty same. O, ten jest właśnie na dwa tylko. Ten to jest jeden z najlepszych gołąbków z tego lotu. Takiego małego lotu w sumie. On to się zrywał i przychodził po godzinie, po jakimś czasie. Naprawdę gołąbki pokazały klasę. Może jak spędzę je lub same się zerwą, to wam pokażę, jak latają. Już teraz powinny powoli w kupie chodzić. Ale no zobaczymy. Teraz zobaczymy do tych drugich. Pokażę wam. Jak możecie tutaj też zauważyć, są wyszwance. O, takie wyszwance. Tam jest drugi. Co jeszcze? Spancer jest jeszcze jeden. Kupiliśmy spancra. Tego. Samczyk. I jeszcze są trzy jasne. Jasne to ten na przykład tutaj. O, ten tutaj. Samczyk. Samiczka od niego w parze jest tutaj. Ta u góry, o ta.
I jeszcze jest taka młoda. Tylko gdzie ona teraz jest? O, ta tutaj. Takie no ładne gołąbki. I perłowych parę kupiliśmy. Tutaj jest samica. A samiec jest tam. No takie prawie jak nasze. I tak się to wszystko prezentuje. Dobra, o, taka jasna. Tak się to wszystko prezentuje. Teraz weźmiemy tamte, wypuścimy. Spędzimy. Dobra, to ja je wypuszczę i spędzę. Bo nagram coś jeszcze. Dobra, spędziłem już to. Już chodzą. Już nad sąsiadem są, prawie że. Na razie razem chodzą. Zobaczymy, co będzie za chwilę. O, może złapię. O. Chodzą tutaj. Może sąsiad spędzi. Trochę się odrywają, ale tak to jest około 30 sztuk więcej. Jeszcze muszę się nauczyć chodzić razem. No i tak, w miarę chodzą. Żeby się nie przewinęły, bo to wszystko jest możliwe teraz. No tamte już tam są. Za chwilę pewnie sąsiad spędzi. Może ścinka będzie, zobaczymy. Jakie straty będą. Nie będę ich jakoś mocno ganiał jeszcze. Bo jak mówię, latają. O, te się już zaczęły odrywać te kupne. Tam poszły już, już poszły. Tam już poszły kilka sztuk. O, widać na ekranie. Już tam chodzą gdzieś tam, nie wiadomo gdzie. Sąsiad już spędził gołębie. O, tu latają. Te tutaj. Wszystkie porozwalały się. Nie no, raczej nie powinny usiąść do niego. Jak się już tyle wylatały.
Tylko że jak się przewiną, no to mówię. To są naprawdę dobre gołębie. Nie jakieś dachowce, no bo już to było widać. Tak jak od tego kolegi, co braliśmy te białogony. Jak oglądasz, to cię pozdrawiam. Tak samo jak twoje latały. Twoje też się wylatały i to bardzo dobrze latały. No tak jak mówię. Tutaj chodzą, a tamte nawet nie zejdą. Tylko już opuściłem, na nic nie siedzi. A tamtych, o tam są. Tutaj sąsiada kupa. Tak mało nie ma w sumie. Za chwilę ścinka będzie, no. Ja. Przewiną się na końcu i tak będzie tyle z tych gołębi. No i już ścinka jest prawie. Chodzą nad nami nasze gołębie tutaj. A tamte i tak idą tam. Ale harmider się zrobił. Niezły harmider. Za chwilę zejdą. O, już się połączyły jego trochę z naszymi. Ale odbiły. Dobra, czekajcie. Ale harmider się zrobił. Już sam nie wiem, które są nasze, które nie. Wiem, że tylko ta kupa jest nasza. A resztę to ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, niech schodzą, zobaczymy. Bo będzie słabo. Sąsiad nas przypilnował. A, tych nie będę otwierał. Te ogólnie teraz siedzą. Nie są ganiane. Jak to się wyrobi, to może będziemy ganiać je. Ale nie mówię, żeby później nie było, że mówiłem tak, a zrobiłem tak. Tamte tam chodzą. No harmider jest na niebie, no. Wszystko wszędzie chodzi. Tylko te 20 widzę na ekranie. Tam u sąsiada to niżej chodzą.
Może ścinka będzie. Ale nasze to idą. O, tutaj chodzi żółty jakiś obcy. Też niektóre schodziły, nie będę ich ganiał. Ciekawe, czy tamte zejdą. Dobra. Idę po lepsze jedzonko im nasypię. Dobra, nasypałem już im jedzonka. Tam żółty siedzi. No tam nie widać za bardzo, ale tam z tyłu siedzi. A te chodzą. Już schodzą powoli. Ale te wariaty, no to różnie z nimi bywa. Czerwony drill jest na pewno. O, taki żółty jak tam jest. O, tam jeden wysoko idzie. Nie wiem, czy widać. Podszedł. Tutaj jeden chodzi jakiś, nie wiem. Tutaj nasze są. O, tu. Może wejdzie w kupę. Tak, już się przyłącza. Nie, te idą. To jest zupełnie co innego. To nasz jest. Zobaczymy, czy żółta jest. To jest ta chyba żółta. No to chyba. Tak, ta. No to drille są. Zobaczymy winery. O, tu jeden idzie. Ten na dwa pewnie. Ten na dwa to się wychodzi. O, tu ląduje już jeden. Te gołębie akurat są coś warte. Tam jeden chodzi. Nie wiem, czy widać? O, widać. Tu jeden. Ten znów tam. No, zobaczymy, jak będzie z wynikami. 28 było ich. Murzyn obcy siedzi. Tak, obcy, bo ma niebieską rączkę. A na niebieskich to mamy tylko stare, ale stare to są inne.
O, tam kolejny wysoko się zniża. Murzynka jest, Winer jest. Znaczy Murzynka i Tipler. Na razie tyle widzę. Krimki też normalnie chodzą. O, tam jeden chodzi. O, tu jeden schodzi. Białogon. Dobra, na razie to tyle. Dogram wam za chwilę jak... O, Budapeszt jeszcze usiadł, siwy. Budapeszt jakiś kok. I sepa jest. O, zobaczymy, czy usiądzie. Ten jasny to? Chyba nie nasz, nie. Nie nasz. Poszedł z cepelem. Dobra, za chwilę coś jeszcze dogram. Pójdę pod drabinę zobaczyć, ile siedzi. Dobra, jestem po mojej chwili. O, jak możecie zobaczyć, chodzi jasny. Nie widać chyba za bardzo. Ale schodzi jasny tutaj. No nie widać. Tam poszedł. O, widać teraz. Tam poleciał. Już dwa złapałem. Za bardzo z siatki nie mogę ich wziąć, bo to się zerwą za chwilę. O, idzie tutaj. O, bo to Budapeszt jest sąsiad. Chyba Budapeszt sąsiada. Albo jasny jakiś białogon. Coś w tym stylu. Jeszcze siedzi ten Budapeszt. Siwy. No, w miarę ładny jest ten Budapeszt siwy. No i tam siedzi jeszcze Tipler. Te dwa złapałem już.
Na razie 2-0. Na razie, bo nie wiem ile straciliśmy. Może nic. Chociaż sąsiad ganiał wcześniej, kiedy puszczaliśmy je. To nic prawie nie zginęło. Ten Budapeszt taki miły gołąbek jest. Ten Tiplar, no, taki w miarę. Jeszcze muszę zobaczyć za chwilę, czy winer jest. O, już drierka się zerwała. Bo tamte klepią. O, zerwała się. Ta drierka to też mocny, mocny gołąbek jest. No i teraz czekamy tylko, aż wejdę pod tą drugą siatkę. Albo dobra, jakoś wyciągnę je spod tej siatki. Czekajcie chwilę. Złapałem tylko 3. Czwarty się zerwał od razu po filmiku. Po tym co nagrałem tam wtedy to się zerwał od razu. I poszedł. Drierka też się za nim zerwała, też tam latała, ale przyszła. Dobra, i to tyle będzie. Tyle co nagrałem to wrzucę dzisiaj. Najwyżej coś dogram jeszcze później. Albo jutro najwyżej. Te się też już zerwały i tak będą chodzić teraz pół dnia. No i to było tyle. Pozdrawiam wszystkich i do kolejnych odcinków.